W N T G przedstawia cykl pod tytułem Ukryte słowa. Zapomnienie autorstwa Anny Zawiało. Czytam księgę, wertując półżółkłe ze starości strony. Kruche i delikatne, lecz dotyk już przyzwyczajony. Drobne palce zarysowują poszczególne wzory i wtem odnajduję tekst, tak bardzo upragniony. Deszczem zapomnienia pragnę wyswobodzić swoją duszę. Potrzebuję tego natychmiast. Czuję, że się duszę. Nie chcę czekać ni minuty dłużej, ni sekundy żadnej. Wymazać z pamięci, pozbyć się krzywdy dawnej. Zmęczone powieki opuszczam mimochodem. Siadam niezdarnie, chcę zdążyć przed wschodem. Księżyca oblicze pozwala zapamiętać zaklęcie. Recytuję dokładnie, niepotrzebne mi potknięcie. Wiatr się wzmógł, rozpostarł okiennicę. Musnął chłodnym szeptem zaczerwienione lice. Nie otworzyłam oczu, ciało nadal niewzruszone. Trwam w mantrze, choć usta coraz bardziej wysuszone. Coś szarpie moje ramię, lecz nie wyrywa z transu. Mamrotam twardo pod nosem, nie przerywam seansu. Kolejny cios rozrywa skórę, brocząc krwią z piersi. Czuję ból, w uszach słyszę słowa dziwnej pieśni. Czyjaś dłoń uciska szkarłatne wnętrze. Unosi mnie owa siła, jakbym była na piętrze. Gwałtownie podnoszę opadnięte powieki. Widok mnie przeraża, nie chcę takiej opieki. Czarny pan z blado-kościstym obliczem, z ręką wewnątrz ciała, nie jest pożądanym paniczem. Oplata cienkie palce i madłem wokół serca, wyrywa jednym ruchem, pozbawia mnie rumieńca. Jak marionetka bezwładnie opadam na podłogę. Chciałabym zobaczyć, przemówić, lecz już nie mogę. Zaklęcie zapomnienia zadziałało zgubnie. Śmierć zabrała cały ból. Teraz ciało uschnie.